Robert Rajewski tuż po ważeniu konferencji prasowej przed Fight Exclusive Night 7, witam.
Witam.
Rozmawiałem z twoim tatą tuż przed konferencją, tatą i trenerem. Rozmawiałem co nieco o twoich przygotowaniach do tego pojedynku. Czy możesz właśnie powiedzieć, w jaki sposób się przygotowywałeś, bo wiem, że sparowałeś z kilkoma całkiem ciekawymi zawodnikami.
Przygotowałem się pod okiem taty i trenera i również pod okiem trenera Mirosława Oknińskiego. Ćwiczyłem na AWF-ie w Warszawie, no i w Płocku u taty. No, ćwiczyłem właśnie z Kamilem Łebkowskim, Marianem Ziółkowskim, bardzo dobrymi, utalentowanymi zawodnikami. Co mogę powiedzieć? No, wszystko wyjdzie podczas walki. Nie będę zapeszał i mówił, jak to mi pójdzie albo co zrobię.
Marcin Wrzosek, bardzo doświadczony rywal. To jest rywal, który satysfakcjonuje ciebie?
Tak, bo z nim tak naprawdę będę mógł sprawdzić swój poziom i na co mnie stać. Będę mógł sprawdzić poziom w MMA.
A czy to po części też wynika z faktu właśnie, że wielu zawodników nie chce przyjmować walki z rodziną Rajewskich, czy po części jakby zostałeś zmuszony, że musiałeś wziąć właśnie zawodnika no już z takiej górnej półki?
Coś słyszałem, że nie chcą się bić, a nie zostałem zmuszony. Tak po prostu przyjąłem. Dla własnego sprawdzianu.
Widziałeś jego ostatnią walkę na PLMMA? Taka, można powiedzieć, no można dużo wyciągnąć z tej ostatniej walki.
Tak, widziałem jego walkę i ćwiczyłem też z przeciwnikiem, z którym walczył Marcin. No i tak, właśnie wyciągnąłem wnioski z tej walki.
Podpowiedział ci co nieco? Mhm. Czy kusiło cię przez moment, jako że waszą bazą jest przede wszystkim stójka, czy właśnie kusiło cię, żeby może, ponieważ FEN robi i walki K1, prawda, w formule K1 i w formule MMA, żeby jednak właśnie robić to, co robicie najlepiej?
Spróbowałem w MMA, trzymam się tego cały czas, ale nie odstępuję od stójki, cały czas ją robię i jeśli będę miał propozycję walki, to na pewno przyjmę.
Mhm. A rozumiem, przepraszam, znaczy masz na myśli pojedynki w formule uderzanej, tak? Czy jeżeli będą?
Tak, K1, kickboxing, jeśli będę miał propozycję walki w tej formule, to bez problemu.
Czy możesz opowiedzieć historię, ponieważ miałeś walczyć już na gali FEN 6, miałeś walczyć z Pawłem Kiełkiem, zdaje się, no i gdzieś tam ta historia się rozmyła.
Tak, tylko że miałem z nim walczyć. Po pierwsze to nie moja waga tak naprawdę, bo ja się biję w 6-6, a po drugie akurat mi wypadł egzamin.
Do szkoły strażackiej, jeżeli dobrze pamiętam.
Nie do szkoły strażackiej, to był egzamin, tylko sobie przypomnę, egzamin Podstawowy strażaka.
Mhm.
Coś, o, dokładnie tak brzmiało, egzamin podstawowy strażaka.
Jak poszło?
Zdałem. <laughs> Wynik pozytywny, najważniejszy.
Rozumiem.
Akurat był dzień później, dlatego nie mogłem przyjąć walki, bo zdarzyłaby mi się kontuzja, a tam był test sprawnościowy, a później była teoria.
Mhm. A jak jest w twoim wypadku, jeżeli chodzi o kontrakt z organizacją Fight Exclusive Night, ponieważ federacja no, podpisuje zawodników coraz częściej już na wyłączność?
No cieszę się z tego powodu, że udało mi się podpisać kontrakt.
Jest na wyłączność, rozumiem.
Tak, jest na wyłączność. Co mogę więcej powiedzieć? No zobaczymy, jak dalej będzie odbywała się współpraca z tą organizacją.
A były jakieś szczególne powody, które zadecydowały o tym właśnie, że właśnie przyjąłeś na wyłączność z FEN, skoro walczyłeś właśnie w PLMMA, no teraz nie będziesz walczył, przynajmniej przez jakiś czas, tak? Dopóki kontrakt nie wygaśnie z FEN.
Szczególny powód to jest taki, że to była dla mnie tak naprawdę do tej pory okazja i skorzystałem z niej.
Rozumiem. W takim razie życzę powodzenia jutro, do zobaczenia i życzę powodzenia przede wszystkim.
Dziękuję.
Dziękuję.